So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean.
Soundwave, rozkazuję ci to przeczytać.
Rozkaz Lordzie Megatronie. The following is a fan-based parody. The Transformers one directed by Josh Cooley is owned by Hasbro, New Republic Pictures, The Bonaventura Pictures, Bayhem Films and Paramount Pictures. Please support the official release.
Dobra robota Soundwave, dzięki temu, że to przeczytałeś, YouTube nie dopierdoli się do tego filmu. Że kurwa co? To po chuj czytamy ten tekst.
Pokażę wam, co się dzieje, gdy ktoś mi podskakuje, hi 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 hu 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 ha ha ha.
O kurwa, on jest zbyt silny, nie pokonamy go, ale wiecie co? Nie musimy, mam pomysła, potrzebujemy Arachnid. Przez to, że jest przydupasem Sentinela, to pamięta zbrodnie, które on popełnił. Zrobimy to tak, pojmiemy Arachnid, potem zajmiemy radiostację i użyjemy pamięci Arachnid, by transmitować prawdę o Sentinelu. A gdzie ona jest? Tutaj jest. O kurwa, wypierdoliła mnie. Ale to nie problem, już po nią jadę. Musimy przejąć najbliższą radiostację. Hej Pax, popatrz, mamy dość blisko do radiostacji. O w mordę, rzeczywiście. Mam cię, ty pajęcza dziwko. Kogo nazywasz pajęczą dziwką? Ciebie. Elita, tylko nie uszkodź ją zbytnio. Spoko, będę delikatna, w miarę.
Moments later.
Przepraszam, proszę pana, ale nie może pan tu być, o kurwa.
Jestem kozak tro on fa je, ale zajebisty, rozpierdolę robię ha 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 ha, ale jestem zajebisty i...
Kurwa Bi, co ty odpierdalasz? Mieliśmy przejąć tą stację, a nie ją rozpierdolić. Eee, że co? Że to niby ja zrobiłem ten rozpierdol, ten tego, to nie byłem ja, to ci goście, żeby było fajnie, zrobili rozpierdol. Mówię prawdę? Tak tak, to my zniszczyliśmy to miejsce, wcale to nie jest wina tego psychopaty. Nieważne, musimy się pośpieszyć i ukazać wszystkim prawdę o Sentinelu. Uwaga mieszkańcy Iaconu, Sentinel Prime ma do przekazania ważny komunikat. Sentinel.
Nie bądź takim kozakiem, bo dostałeś trochę ulepszeń. Wy nadal jesteście pode mną.
Tacy podrzędni robotnicy jak wy nie pokonają mnie w ha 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 ha. Jaką prawdę? Że potajemnie robię interesy z Quintessonami, że sprzedaję im energon, który tak ciężko wydobywacie, że bogacę się waszym kosztem, czy że sam zajebałem innych prime'ów. Ha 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 ha, nikt wam nie uwierzy, ponieważ jestem prime'em i nikt nie podważy mojego autorytetu. Co do chuja, a tak w ogóle to robotnicy to podludzie i debile, mogę ich wykorzystywać jak tylko mogę i do tego będą oni szczęśliwi. Ha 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 ha, a co za głupi robotnicy, dzięki ich niewolniczej pracy mogę się w nieskończoność bogacić i ich ruchać jak seks zabawki w ha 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 ha. O kurwa, za dużo gadam.
Hehehe, co za debil, praktycznie sam do wszystkiego się przyznał.
O ty kapitalistyczny chuju, my tu ciężko pracujemy, a ty nas tak wyzyskujesz? Dość, zaczynamy komunistyczną rewolucję i obalamy twoje kapitalistyczne rządy.
E, co prawda nie planowaliśmy komunistycznej rewolucji, ale udało się, prawda o Sentinelu wyszła na jaw.
Jakby co, to ten film nie propaguje komunizmu ani też innej totalitarnej ideologii.
Noż kurwa, mam tego wszystkiego dość, odchodzę. Nie dość, że Sentinel płacił mi niskie wynagrodzenie, to też musiałam znosić wszelkie trudności, a przecież praca dowódcy ochrony nie jest łatwa. Jebany chciwy kapitalista, tyle rzeczy dla niego robiłam, a chuja z tego miałam, już nawet pracując w prostytucji bym więcej zarabiała. W sumie i tak nigdy nie lubiłam Sentinela i teraz mam szansę zacząć nowy rozdział w moim życiu.
No to mam porządnie przesrane, muszę stąd spierdalać, ale gdzie? Na Cybertronie nie ma już dla mnie miejsca. Może do Quintessonów? Ech, to nie jest dobry pomysł. Zajebią mnie za to, że straciłem kontrolę nad złożami energonu. Może ucieknę do Unikronka i będę mu służył? No nie, chyba mnie pojebało. Ten przepotężny byt jest popierdolonym zboczeńcem, nie wiadomo jakie przerażające rzeczy może mi zrobić. Noż, kurwa, nie mam gdzie spierdalać.
Chyba cię
Pojebało, a
a, a. Nigdzie nie
spierdalasz.
Kurwa, zostaw mnie.
A teraz
Sentinelu, czas abyś zrobiłeś.
zapłacił za to, co mi
Już nigdzie nie
uciekniesz, ty popierdolony
degeneracie. Teraz cię
strasznie upokorzę tak jak ty to
zrobiłeś mi.
Tak, zajeb go, zajeb go, zasługuje na poniżającą śmierć.
I szesnaście, błagam, nie rób tego, przepraszam za wszystko, opuszczę Cybertron i nigdy mnie nie zobaczysz, ale nie upokarzaj mnie, błagam cię.
Nie, nie masz
prawa o nic błagać.
Nie rób tego. Pax, co ty wyprawiasz?
Prawiasz?
To koniec. Wszyscy w Iaconie znają prawdę o Sentinelu. On jest już skończony, dalsza walka nie ma sensu.
A chuj mnie.
To wykorzystywał
Nas. Zgwałcił mnie.
i upokorzył.
Zasługuje na
Śmierci w męczarniach.
Muszę to zrobić.
Muszę się zemścić. A właśnie, że nic nie musisz. Sentinel może jest skurwysynem, ale nawet on nie zasługuje na poniżającą śmierć. Odbudujemy Iacon i zmienimy Cybertron na lepsze. Poza tym D, zemsta nie jest drogą Jedi. Pax.
Co ty pierdolisz?
My nie jesteśmy żadnymi E, ten tego, chodziło mi o to, że zemsta nie popłaca, nic w ten sposób nie osiągniesz.
Jedi.
Kurwa Pax.
Skończ pierdolić.
Natychmiast zajdź to ja ciebie usunę, ale D.
mi z drogi albo Nie kurwa.
Żadne ale, już nic nie
będzie mnie ograniczać.
A teraz Sentinelu.
Zrobię ci dziurę w twoim łbie
i cię zgwałcę.
Zrób to, zrób to, zrób to, zrób to. Niech ten jebany kapitalista cierpi.
Nie, e, D, zrobię wszystko, dam ci cały swój majątek i wiele więcej. Błagam cię, ja jestem Prime'em, najwyższym z najwyższych. Nie chcę zostać tak okrutnie upokorzony. Wszystko tylko nie to o, o, o.
Nie, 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 nie. Kurwa, czemu go broniłeś, czemu u, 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 u. To nie tak miało być. Noż kurwa, Pax, dlaczego zawsze musi się to tak kończyć? Dlaczego zawsze oboje musimy coś odpierdolić? Chociaż.
Jak się nad tym Ty zawsze
zastanowić. mnie ograniczałeś.
Ty nigdy mnie nie to, co chcesz.
słuchałeś i robiłeś Nawet jak ci coś robiłeś swoje.
tłumaczyłem, to dalej
To twoja wina,
Pax. Sam jesteś co cię spotyka.
sobie winien temu, Zgadza się.
Ja nie zrobiłem
nic złego, D. Nie, nie idź tą ścieżką, jesteśmy kumplami, prawda?
Nie jesteśmy już kumplami. Żegnaj, Orionie Paxie, byłeś moim jedynym i ostatnim przyjacielem. Ja już nie będę miał więcej przyjaciół, ponieważ przyjaciele ograniczają mnie.
To koniec? Czy ja umrę? Nie chcę, nie chcę tak umierać. Jeszcze nic nie osiągnąłem. Muszę powstrzymać D. Uwaga, wykryto ledwo żywego Transformera. Rozpoczynam procedurę wciągania do jądra Cybertronu. Brama ochronna otwarta. Wpuszczanie do jądra Cybertronu. Primuska.
Hej kurwo, zacznę gwałcenie ciebie od wsadzenia mego chuja w twoją dupę.
Nie, e, przepraszam, przepraszam, a, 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 a.
A, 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 a.
E, e, h, a, ach.
E, h, ach, a, a co o za przyjemność. A teraz powtarzaj za mną, jestem twoją kurwą, jestem twoją kurwą, ruchaj mnie, ruchaj mnie, ruchaj mnie.
Nie. Jestem twoją kurwą, jestem twoją kurwą, ruchaj mnie, ruchaj mnie, ruchaj mnie.
Bardzo dobrze, kurwo.
E, e, h, a, ach, e, e, h, a, ach, e, e, h, a, ach.
A, a co o za przyjemność.
O, och, ta, o, och, ta, ale przyjemność. Jestem twoją kurwą, jestem twoją kurwą, żyję dla twego kutasa. A.
O kurwa, widać, że zniszczyłem jemu psychikę tym intensywnym ruchaniem. No trudno, czas kończyć zabawę z tą kurwą. A aha, aha, ach, o kurwa, ale będzie spust.
A, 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 a.
Orgazm. A, a. O kurwa, gwałcenie i poniżanie innych jest takie podniecające. Nikt mi nic więcej nie odbierze. Od dzisiaj to ja odbieram. Rządy zdrajcy Sentinela się zakończyły. Nigdy więcej wyzysku robotników. Dołączcie do mnie, a razem stworzymy świat, gdzie wszyscy będziemy wolni i nieograniczeni. Świata pełen seksu. Tylko ja i nikt inny poprowadzi was do przyszłości. Ach mój kochany Megatronusie Prime, od teraz jesteśmy jednością.
Orionie Pax. Twoje szlachetne i bezinteresowne poświęcenie dla wyższego dobra udowodniło, że jesteś godzien zaufania samego Primuska. Niniejszym on ci powierza przyszłość Cybertronu i jego mieszkańców, a także powierza ci matrycę dowodzenia. Uwaga! Tu system wspomagania matrycy dowodzenia. Wykryto szlachetnego i dobrodusznego ziomka. Nowy użytkownik zostaje zaakceptowany. Miłego dnia.
A za moc. Ja jestem zboczeńcem. Ja jestem dewiantem. Ja jestem
Megatron. A teraz powstań. Optimusie Prime.
All hail Megatron, All hail Megatron, All hail Megatron, All hail Megatron.
Rozpierdolić stary porządek, całkowicie.
All hail Megatron, All hail Megatron, All hail Megatron, All hail Megatron.
Przestań, całkowicie ci odjebało.
Odjebało? To temu światu całkowicie odjebało. Nie powstrzymacie mnie. Ja zniszczę wszystko.
Okej ziomy, nadchodzę. Ach, z muzyką Linkin Park każda scena jest epicka. Orion, czy to ty? Tak, ale już nie nazywam się Orion Pax, nazywam się Optimus Prime.
To niemożliwe, Prime. Ze wszystkich osób to właśnie tobie Primusek dał matrycę dowodzenia. To jakaś zła komedia, dopiero co zapierdoliłem jednego Prima, a pojawił się następny.
To nie musiało się tak skończyć, moglibyśmy razem zbudować przyszłość, jako przyjaciele.
Ech, przyjaźń jest przereklamowana, wierzę tylko w moją siłę i w mojego kutasa. Primowie nie są już potrzebni Cybertronowi, teraz to ja stworzę nowy porządek. Ale najpierw usunę każdego z mojej drogi.
Okej, walczmy. A, a, a teraz oderwę ci głowę.
Nie, przestań.
O w mordę, ale to brutalne, jak w Mortalu. Fatality, Optimus wins. Żegnaj mój były przyjacielu. Po ciężkiej walce uśmierciłem tyrana i mojego byłego przyjaciela Megatrona, tym samym przywróciłem pokój w Iakonie. Nazywam się Optimus Prime i przesyłam tą wiadomość do Quintessonów. My będziemy walczyć o Cybertron. Zaraz, to walka z innego uniwersum. No trudno, jeszcze raz.
A, zaraz ci jebnę.
Proszę bardzo, spróbuj.
A masz z mojego działa.
A ty masz z moich miotaczy ognia.
A,
A a, albo nie. Użyję twoje działo jako pałkę.
hehe, nie wydaje mi się.
O kurwa. No dobra. No to jazda.
A masz z mojego małego działa.
A ty z mojej rakietowej pięści. Jaki fajny topór, podoba mi się.
Noż kurwa, gwardio cybertroniańsko, wesprzyjcie mnie.
Dobra, ziomy, kupą na niego, kupy nikt nie ruszy.
Jesteście tego pewni? Dla Prima nawet kupa przeciwników nie ma znaczenia. Dobra Megatronie, czas to zakończyć.
Kurwa, nawet teraz gdy zostałeś Prime'em to dalej mnie ograniczasz. A, Pax.
Jak już mówiłem, już nie nazywam się Orion Pax, nazywam się Optimus Prime. Wow, ale to zajebiste, prawdziwy kozaktron. No trudno się z tym nie zgodzić B I, Megatronie. My dostaliśmy moc, dzięki której mogliśmy zmienić nasz świat, jednak ty zdecydowałeś się go zniszczyć, tak samo jak Sentinel. Zdradziłeś Cybertron, jego mieszkańców, a także mnie.
I co kurwa z tego? Gwałtowne zmiany wymagają gwałtownych działań, nic się nie zmieni, gdy będzie się miękkim i słabym, tylko siła ma znaczenie, inaczej skurwiele tacy jak Sentinel będą nas wykorzystywać.
Wypierdalać. Weź swoich przydupasów i idź. Zostajesz wygnany za Jakonu.
A więc wypowiadam wojnę tobie, Quintessonom, i każdemu, kto się mi sprzeciwi, to jeszcze nie koniec. Prime.
To się jeszcze okaże.
Wszyscy, którzy mnie popierają, za mną.
Tak jest, od dzisiaj ty nami dowodzisz, och wielki i potężny geju lordzie Megatronie.
Pax, nie zapominaj, nieważne jak bardzo będzie chujowo, to zawsze bądź szczerym ze samym sobą, inni mogą nas nie doceniać, ale działając razem możemy im udowodnić, że się mylą. I, i, udało się, udało się nam spełnić nasze marzenie. Autoboty, transformacja i jazda.
Decepticony, zaczynamy Kamasutrę.
All hail Megatron, all hail Megatron, all hail Megatron.
Zostańmy razem najwspanialszymi Transformersami na Cybertronie. Pax. Jasne, brzmi fajnie. D I.